Możemy zaczynać, tak? Dobrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocą nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Dobrze, teraz podzielimy się opłatkiem. Ja, moi drodzy, korzystając z tej okazji, może za chwilę rozdamy sobie. Proszę bardzo, nie wiem, kto to może. Proszę bardzo.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
To był taki moment, że się nawet na troszkę oddalił do sąsiedniego, prawda, zaprzyjaźnionego z nami miasta Łukowa.
Tak jest.
Ale też wiem, że po prostu, że był z nami, że po prostu niejednokrotnie wspierał nas. No jest to, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, w wyjątkowym czasie i mamy ten wyjątkowy zaszczyt, że ksiądz Marek jest z nami jest duchowo, z nami jest niejednokrotnie obecny na spotkaniach, kiedy tylko może. No i oczywiście chcielibyśmy tutaj ukłon skierować w stronę też księdza, prawda, proboszcza za to, że tak ciepło nas przyjął, jak byłem z Wojtkiem Szramem, za to, że powiedział, że no nie ma problemów, ksiądz Marek lubi tę piłkę i jeżeli tylko znajdzie czas, no to oczywiście jak najbardziej po prostu jestem za tym, żeby był z nami. Także no jeszcze raz serdecznie dziękujemy, szczęść Boże księdzu.
Dziękuję bardzo.
No i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze mogę tylko dodać, że jakby się ksiądz tak troszeczkę znał na tej piłce, to jeszcze by było trochę lepiej.
Panie trenerze, czy ci, którzy przychodzą na stadion, czy ktoś się nie zna na piłce?
Nie, nie. Nie, to oczywiście był żart, bo wiemy, że ksiądz z nami jest już tutaj ładnych, dobre parę lat jest.
Nie, no to oczywiście.
Ile trenerowi napsuli nerwów przez te rozmowy, ci kibice, ci co znawcy piłki?
Znaczy, Trenerze, jakbyś tam się jeszcze mocno tak rozejrzał, to jeszcze tutaj księdza Marka by do drużyny.
wiadomo, nie?
Na ławkę mógłby posadzić.
Powiem tak, na wagę stawał, no musi trochę spać.
On tak się zachowuje, bo nawet jak się rozwodzie,
Państwa, tutaj się muszę pochwalić, nie? Bo mieliśmy to szczęście razem z kolegą Mirkiem i z kolegą Waldkiem być na 90-leciu Lubelskiego Związku Piłkarskiego, które było tydzień temu w sobotę. Nawet tak trafiliśmy, że jak my zajechaliśmy, chodziliśmy do hotelu, przyjechał prezes Zbigniew Boniek z całą świtą. Nie? Także spotkaliśmy się przy wejściu do hotelu. No i jako jeden z 12 klubów zostaliśmy wyróżnieni, bo jesteśmy jednym z 12 klubów na Lubelszczyźnie, które mają datę powstania przed II wojną światową i do tej pory istnieją. Nie? Nawet sam nie wiedziałem, że aż tak mało jest tych klubów. Nie? Tutaj akurat z naszych sąsiadów to Łuków, nie, Lewart, Wiktoria, Milanów, nie?
Łuków,
Dęblin.
Nie, Dęblin nie, znaczy Wisła Puławy też, nie? I taki klub na przykład jak Sokół Zwierzyniec. Chyba nie wiem, czy słyszał. Ja puszczę ten medal, może ten medal ma jest
Żeby nie
obejrzeć, nie? Nie,
Ja myślę, że jesteśmy tutaj w większości, prawda, po rekolekcjach to nie powinien zginąć, mamy
Jakby wszedł, to może tak.
Ale dostaliśmy jeszcze taki odznakę związany akurat z tym 90-leciem Lubelskiego Związku.
Ale to zakończenie przeważnie.
Także też można poglądać. Jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, to mogę taką odznakę odstąpić. Jak ktoś zbiera takie rzeczy, no to
Można go na aukcję, panie profesorze.
coś podobnego prawdopodobnie, no, czy pasowałoby zrobić na nasze 90-lecie.
Nie, to myślę, że tutaj pomyślimy. Leszek Marek Moczarski nam robił taki.
Wschodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Koszyk znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. A witaj, Zbawco, z dawna żądany, wiele tysięcy lat wyglądany, na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina, chleba i wina.
Tylko atmosfera na dworze inna niż tutaj.
Tak, ale mimo wszystko.
Trzeba doświadczyć.
Ja to się tak dziwię, bo tam po prostu jest ten Krystian mówi dziwnie, że po prostu, że
Wesoła nowina, Że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Na drugą
Witaj Jezu nas zjawiony, witaj dobroć narodzony, raz na wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem, raz na wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Któż to słyszał takie dziwy, gdy człowiek i Bóg prawdziwy, ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie, ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie.
Właśnie też chciałem
Jeszcze raz.
Ja was proszę, słuchajcie, wy sobie posiedźcie, bo muszę Wigilię to jeszcze działać tam. Dziękuję ślicznie, wy sobie posiedźcie tutaj dłużej, nie ma problemu.
Za przybycie.
Szczęść Boże, także dziękuję ślicznie. Posiedźcie sobie tutaj.